Znajdujemy się na Pustyni Błędowskiej nie bez przyczyny. Rozważamy fragment Pisma Świętego, który opowiada o tym, jak Pan Jezus był kuszony przez diabła na pustyni judzkiej. I dzisiaj chciałbym wam przeczytać krótki fragment z Ewangelii Łukasza na ten temat. Ten fragment mówi tak. Rzekł do niego diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz kamieniowi temu, aby stał się chlebem. A Jezus mu odpowiedział: napisano, nie samym chlebem człowiek żyć będzie. W życiu każdego człowieka może pojawić się taki moment, że człowiek znajduje się na pustyni, na pustyni duchowej, gdzie bywa kuszony przez diabła, że ktoś się stara odwieść się go, odwieść go od wiary, że człowiek zaczyna mieć wątpliwości. I Pan Jezus pokazuje nam bardzo ważną rzecz, że w takich sytuacjach mamy bardzo mocny oręż w ręku. Mamy w ręku Pismo Święte, Słowo Boże. Możemy przypominać sobie fragmenty, możemy je cytować, możemy je czytać, możemy się utwierdzać w wierze właśnie poprzez Biblię, którą dał nam Bóg. W drugim liście świętego Pawła do Tymoteusza czytamy takie słowa. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Pismo Święte daje nam wiele słów otuchy, daje nam wiele tekstów, które budują naszą wiarę, daje nam przykazania, które wskazują nam drogę, które chronią nas przed upadkiem, które wyciągają nas z wielu życiowych pułapek. Ktoś może powiedzieć, po co te przykazania? No może jeszcze jakieś słowa otuchy czy zachęty, ale przykazania są niepotrzebne, one mnie jakoś tam ograniczają. Ale spójrzcie. Miłość nie polega na tym, że znosi się wszystkie zakazy i nakazy. Na przykład wyobraźmy sobie, co by się stało, gdyby zostały zniesione e, przepisy ruchu drogowego. Oczywiście one mnie w pewien sposób ograniczają, bo nie mogę sobie jeździć tak szybko, jak chcę, muszę czasami poczekać, aż ktoś pierwszy wyjedzie i tak dalej, i tak dalej. Ale te nakazy i zakazy, one też chronią moje życie.
Wyznacz sobie jakiś fragment dnia, na przykład tuż przed zaśnięciem, kiedy będziesz codziennie sięgał po Pismo Święte. Niech ono leży zawsze blisko ciebie, na twojej półce, gdzieś pod ręką i na przykład, kiedy będziesz się już kładł, będziesz sięgał i czytał jeden rozdział. To jest naprawdę wielka pomoc, wielki dar od Pana Boga i powinniśmy nauczyć się z tego daru korzystać, bo to Pismo Święte może nie tylko uchronić nas przed upadkiem, ale może nam dać mądrość, może nam uratować życie, życie duchowe. Ja to robię i Ciebie też zachęcam.